Witajcie po długiej przerwie, cześć. Jak widzicie, trochę się pozmieniało. Kupiliśmy z żoną 5 kóz anglonubijskich. 3 są dorosłe, 2 małe. Te dwie małe idą na handel, bo nie ma miejsca, żeby ich trzymać za bardzo. Natomiast te dwie duże mogą być zakocone. Ta jest, tamta nie wiadomo. No, pomysł był żony. Teoretycznie chciała na mleko, na jakieś tam sery. No zobaczymy. Na razie tą jedną, tą małą na imię ma Emilka. Ją coś próbujemy dojść. No mleka jest bardzo mało, no ale dzieci sobie tam kubek dziennie wypiją. Tu sobie mieszkają. Dzieci powiedziały, że tego domku nie chcą, więc go powiększyłem, przerobiłem. No i w ten sposób to wygląda. No myślę, że źle tu nie mają. Pieski trochę biedniejsze, bo muszą siedzieć w kojcu. Niby kozom nic nie robią, ale lepiej uważać. A nowy domek dla dzieci. A nowy domek dla dzieci jest tu. Przywitajcie się, chłopaki.
Cześć.
Przywitaj się, Pawełku.
O kurwa.
Ej, nie bój się.
Paweł, powiedz cześć.
Nie bój się.
A ja chcę iść do Władowicza.
Do Władimirca chcesz?
Tak.
Ale dziś niedziela.
Cześć.
Chcesz? Za chwilę. No to chodź.
Dobrze. Cześć.
No, jak widać, pozmieniało się też trochę na podwórku.
O, klasy.
Trzeba było wszystkie maszyny, to znaczy trzeba było. Lepiej jest, wszystkie maszyny są w jednym miejscu. Tutaj darń żeśmy pościągali.
Cześć.
Cześć. Jest wyłożone agrowłókniną, zasypane klincem. No i tak sobie wszystko w jednym miejscu tutaj stoi. Myślę, że jest lepiej. No, na przyszły rok są takie plany, żeby na wiosnę posiać jakiś owies. Czyli jeszcze potrzebne co będzie? Czym się sieje, chłopaki? Jaką maszyną się sieje? My nie mamy tej maszyny jeszcze, trzeba kupić.
Czerny.
Siewnik. Tak, siewnik. No, bo przy tych cenach jakie są w tej chwili, no to niestety trzeba sobie coś posiać. Przy kurach,
Duży samolot.
przy kozach, które też owies lubią, trzeba coś posiać. A jeszcze pokażemy nowe kury. Pokażemy nowe kury?
No a tu są nowe kury, to znaczy nowe.
Tak.
Nowe z fermy. Takie wypierzone żeśmy kupili po całe 10 zł za sztukę. Ponieważ tamte poprzednie spotkał los taki, że większość skończyła w paszczy psów. Były niedomknięta bramka, psy jeszcze były młode, głupie. No i podusiły. Było 25 sztuk, zostało 24. Jedna niestety w transporcie trochę ucierpiała, także skończyła w garnku. No i co? I na razie no, z niesieniem jest trochę problem, bo są dni, że jest tam kilkanaście jaj, a są dni, że jest 5. W jakiej miejscowości żeśmy to kupili? Pamiętasz, Jasiu?
W orzechówce.
W Orzechówce. Tak? No ale zobaczymy, no jeszcze 10 zł to nie jest jakoś bardzo dużo, nie?
Brawo, kurki. Tak.
No.
Brawo, dam.
Dobra, to na dzisiaj będę kończył pewnie. No może się uda jakoś wrócić do bardziej regularnych filmów. Trzymajcie się, cześć!
A kto będzie oglądał nasz film?
A ludzie będą oglądać, mam nadzieję, że będą oglądać.
A my też oglądamy.
Pewnie.
Wujek Zbyszek.
Wujek Zbyszek, może i wujek Zbyszek.
A dziadek Bogdan niestety nie.
No.